Ginące plemię. W Wielkim Tygodniu moje myśli kierują się ku wam, naszej niewielkiej wspólnocie, która wykształciła się w ciągu ostatnich 3 miesięcy, a przynajmniej ujawniła i prowadzi ze mną i ze sobą dialog, o jakim nawet w czasach maksymalnej świetności mojej, czyli w 60., Polskim Zoo, czy nawet w telewizji, nie mogłem nawet pomarzyć. Byłem jak aktor na rzęsiście oświetlonej scenie, zdany jedynie na śmiechy lub oklaski z sali, której zobaczyć nie mogłem. Dziś rozmawiam z wami, ludźmi wrażliwymi, inteligentnymi i dobrze wykształconymi, co nie musi być tożsame z tytułem lub dyplomem. Podobno procentowo liczba głupków jest identyczna wśród robotników sezonowych, jak i profesorów akademii. Czytam głosy patriotów, erudytów, ludzi wolnych i dowcipnych. Nie wiem, na ile jest to zasługa rodzin, w których wzrośliście, na ile spuścizna całkiem nie najgorszych szkół PRL-u. W mojej nie brakowało nauczycieli z międzywojnia, którzy potrafili niejedno przekazać, zaszczepić, zainspirować. A może to naturalna sytuacja, w której świat dzieli się nierówno na poszukujących i konsumujących. Nie zmienia to faktu, że czasami czuję się jak przedstawiciel ginącego plemienia, które potrafi się jeszcze posługiwać wspólnym kodem kulturowym, znajomością historii i mitów i czuje się depozytariuszem wiedzy religijnej, umiłowania antyku, a nade wszystkim ziemi, na której przyszło się nam urodzić i trwać. Ile czasu zajmie, by przerobić to wszystko na produkt człekopodobny? Bywa, że zazdroszczę ostatnim w pełni niezależnym spadkobiercom paleolitu. Jest bowiem taka wyspa, Sentinel Północny w archipelagu Andamanów na Oceanie Indyjskim, o którego mieszkańcach po raz pierwszy usłyszałem jako pachole, czytając Znak czterech Sir Artura Conan Doyle'a. To jest ostatni kawałek świata nietknięty cywilizacją. Kawałek, który skutecznie się przed nią broni, ukryty czapą tropikalnej dżungli. Nie wiadomo nawet, ilu mieszkańców liczy. 500? Może 200? Nie wiadomo nawet, czy jego mieszkańcy potrafią rozniecać ogień, czy jedynie przechowują go tak jak w filmie Walka o ogień. Wszelkie próby ingerencji spełzły na niczym. Jeden misjonarz, który zaryzykował samotną wyprawę, zginął. A współczesna technika jest zupełnie bezradna, zresztą obrońcy praw człowieka nie śpią. A więc świat Potężne Indie daje Sentinelowi spokój. Czy jednak pozostaje nam czekać na los jak ci mieszkańcy Sentinelu? Przecież jedno większe tsunami czy erupcja wulkanu i ślad po nich nie zostanie. A może? Może grzeszymy niewiarą, uważając, że nasze wartości już przegrały i nikt ich nigdy nie odrodzi. To, że młyny historii nie muszą się kręcić tylko w lewą stronę, dowodzi na przykład Irlandia, która najpierw uległa pedagogice wstydu, akceptując tak zwane wartości europejskie, ale obecnie śmiało odrzuciła negację małżeństwa. Może więc wychył wahadła postępu dobiegł właśnie końca i zaczyna się odbijanie w drugą stronę? Może zresztą jest nas znacznie więcej niż myśleliśmy. I aby doszło do otrzeźwienia, nie trzeba rumaków apokalipsy ciągnących za sobą kataklizmy, tylko szczyptę odwagi, wymagań, w których trzeba zawsze zaczynać od siebie i najbliższych. Poza tym, czego jeszcze trzeba? Zdrowego rozsądku i zdrowego snobizmu na piękno, dobro i rozum. To się nigdy nie starzeje, to się nigdy nie przedawnia, choćby usiłowano to wyśmiewać. Więc trzeba o to walczyć, nawet jeśli wydaje się to nieopłacalne. Ilu nas tak naprawdę jest? Wiem o kilkudziesięciu tysiącach, z którymi się stykam, ale przecież istnieją potencjały, o których nie mam zielonego pojęcia. Tysiące, setki tysięcy miłośników historii, fascynantów dziejami religii, podróżników tak w realu, jak w internecie. Czy mam dla was wszystkich ofertę? Nie wiem, ale może warto co jakiś czas spotkać się choćby po to, żeby się elegancko pokłócić. Nie do wiary, ale naprawdę jest to wielka sztuka, która w pokoleniu moich ojców i dziadków była umiejętnością obowiązkową. Pokłócić nie tylko o Polskę, którą jedni kochają tkliwie jak matkę, drudzy z obowiązku jak żonę, inni wreszcie jak kochankę od czasu do czasu. Są też ci, którym dobrze jest wszędzie i dopiero po latach spotkani gdzieś na innym kontynencie, przy kontuarze zaplutego baru, zaczynają płakać, wspominać, pytać o miejsca i ludzi, których nawet my nie znamy. Spotkałem kiedyś pewnego poważnego Jankesa, który rozpłakał się jak bóbr, słysząc kolędę, którą w dzieciństwie nuciła jego babcia. I kelnera, który gonił za mną w Brazylii, w Paranie, aby powiedzieć mi dwa słowa po polsku przekazane mu przez jego pradziadka.
W Wielkim Tygodniu szczególnie modlę się za tych, do których bardzo późno dociera świadomość, że od perfekcyjnego domu starców i cmentarza, na którym jedyną żywą istotą jest mechaniczna kosiarka, lepszy jest stary dom, a właściwie dwór na wsi, wśród upierdliwych dziadków, niesfornych wnuków i nie zawsze sprawdzonych przyjaciół. Z bocianami powracającymi każdej wiosny i rzędem wierzb emerytek na widnokręgu. Mówiłem o przeszłości, a teraz trzeba zająć się teraźniejszością, która ma kształt wielkiego ucha wiszącego nad Polską. Wiszącego i wcale nie znikającego, mimo że okrutna władza, która sprowadziła tego Pegasusa do Polski, odeszła w niwecz. Nie, ona odeszła. Pegasus został. Kraj na podsłuchu. Aby władza była nareszcie luksusem, proponuje kursy lotów Pegasusem. Niech pozna tę sztukę każdy, kto jest bystry. Posły, marszałkinie, senatki, ministry. Niech słuchają w locie w największym wymiarze, co mówią koledzy oraz dziennikarze, cała opozycja, miękka i ekstrema, a nawet agenci, których ponoć nie ma. Lecz szczerze odradzam, bo to jest szaleństwo, słuchać, co dziś o was mówi społeczeństwo. Hyde Park, przepraszam bardzo, Hejt Park, ale się pomyliłem, ponieważ komputer samowolnie wyświetlił mi Hyde Parkinson. Może wie coś więcej o moim stanie zdrowia niż ja. Zaręczam, czuję się świetnie, ręce mi się nie trzęsą, nawet do kieliszka. Ale do rzeczy. Nie wiem, jak to interpretować, ale mój tekst o czarnym papieżu zdobył 3 razy większą klikalność niż felieton o białym Tusku. Przypadek? Czy może sabotaż, jak ta ruska rakieta? W każdym razie moje refleksje napoleońskie, tu wielki ukłon w kierunku Waldemara Łysiaka, któremu właśnie strzeliła 80, generowały cały szereg ciekawych głosów. Niezawodna, jak zwykle, Dorota P. zauważyła: gdy patrzę na rząd, to myślę, że Tusk przynajmniej 2 twierdzenia Napoleona wziął sobie do serca. W polityce głupota nie jest przeszkodą oraz rządy dotrzymują słowa tylko wtedy, gdy są do tego zmuszone lub gdy jest to dla nich korzystne.
A my zobaczyliśmy prawdziwą cesarską pychę, gdy nasz władca z dumą podkreślił, że przez 3 ostatnie miesiące jego rząd zrobił więcej niż jakikolwiek rząd wcześniej w historii III Rzeczpospolitej. Zbyt nieśmiało, panie Donaldzie, w całej naszej historii od Mieszka I do Mieszka Pustego. Kontynuuje myśl pani Doroty. W pewnych aspektach rzeczywiście pobił wszelkie rekordy, to prawda. Pytanie tylko, kiedy naród zgotuje mu Waterloo. Natomiast Włodzimierz dopytuje się o wyspę, na jaką po tym Waterloo go wdzięczna ojczyzna wyśle. Sam pewnie wybrałby jakiś raj podatkowy, Kajmany, Bahama. Ja osobiście uważam, że powinien wybrać część Unii, a mianowicie Gujanę francuską, Cayenne, departament zamorski tej wspaniałej krainy, gdzie znajduje się osławiona diabelska wyspa. Kto czytał o Dreyfusie albo oglądał film Papillon, wie, że jest to wyjątkowo ciekawe, klimatyczne miejsce. No, przeznaczone właśnie dla osobników specjalnej troski. Więc może i nasz Papillon kiedyś tam poleci. Jerzy stwierdza na ten temat krócej, acz dosadniej. Kudy cesarzowi Europy do małego kaprala. A Ryszard poważnie stwierdza. To wszystko byłoby nawet śmieszne, gdyby nie było tak tragiczne dla narodu polskiego. Poza tym w tekstach znalazło się mnóstwo wulgaryzmów, które przemilczę, choć jedno określenie, cesarz śmietnika, zapada mi w pamięć. Znalazła się też cała sterta życzeń świątecznych, przypominających, że po najczarniejszej nawet nocy następuje świt, a po haniebnej śmierci czeka wszystkich zmartwychwstanie. A więc, kochani, trzymajcie się, trzymajmy się. Alleluja!